Witajcie na kanale. Dzisiaj mam e, zdrapeczki z Władysławowa, czwartą część e, z innego e, punktu niż te poprzednie. E, I mam tutaj morze pieniędzy, Fortuna siedem, moja gigapensja e, i także zbytnio tutaj wyboru w tym punkcie nie było. E, mam tutaj zdrapeczka z numerkiem trzynastym. Szukamy skrzyni i kotwicy, która nam mnoży razy dwa oraz wygrywających liczb. I wygrywające liczby to trzydzieści siedem, czterdzieści siedem, trzydzieści jeden, jedenaście i piętnaście. Wow, i zaczęliśmy skrzynią, więc bardzo fajnie. dziewiętnaście, czterdzieści sześć, dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt trzy, jeszcze chyba w tej zdrapeczce skrzyni nie miałam, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści trzy, czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy. Jak na razie mamy sto dwadzieścia złotych z dwustu trzydziestu, więc zobaczymy, ile jeszcze uda nam się nazbierać. czterdzieści dwa, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia jeden, trzynaście, dwadzieścia siedem i pięćdziesiąt sześć. I tutaj mamy dwadzieścia złotych, więc fajnie. Czyli mamy już sto czterdzieści. Kontrolne, a kontrolne pewnie, o, mamy tutaj T. O, T, T. I teraz Fortuna siedem z numerkiem czwartym. Szukamy portfela lub siódemki. Siódemka nam mnoży razy dwa. A my tu mamy Biedronkę, słońce, Arbuz, perła, balsam, gwiazda, karta, chmury, rower, klips, plecak, palma, em, korona, piłka, kwiat, narty, diament, kawa, podkowa i ananas. I ta zdrapeczka jest przegrana. Różne kontrolne. I ostatnia moja giga pensja. Nie powiedziałam, dzisiejszy wkład to pięćdziesiąt złotych. E, tutaj mamy z numerkiem dziewiątym. I tutaj szukamy dwa razy napisu moja gigapensja lub wygrywających liczb. Trochę oddalę. O. I szukamy. Wygrywające liczby to sześć, dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, trzy, trzydzieści cztery i siedem. A my mamy pięćdziesiąt pięć, ale takich dużych liczb nie mamy. dwadzieścia cztery, a my potrzebujemy trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, czterdzieści jeden jest wygrana, ale fajnie. dwadzieścia jeden, czyli dziewiątka dała nam wygraną. dwadzieścia siedem, osiem, trzydzieści jeden, czterdzieści sześć. Moja gigapensja, ale już wiadomo, że nie będzie drugiego napisu. dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści siedem, piętnaście. Połowa zdrapki za nami. Mamy jedenaście, dziewięć, cztery, trzy, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, trzynaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści cztery i pięćdziesiąt siedem. I teraz tutaj osiemnaście, pięć, dwa, jeden i dwadzieścia pięć. I tutaj mamy tylko to czterdzieści jeden. I tu jest zwrocik. I tu zwrocik kontrolny B. Czyli na dzisiejszy odcinek wkład pięćdziesiąt złotych, a mamy trzydzieści złotych zwrotu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału i zapraszam do ostatniego już e, odcinka z, z drapek z nadmorza. Um, I jutro już będzie wiadomo, e, kto wygrał. E, oczywiście mm, wyniki powiem jeszcze w osobnym filmiku. E, to co? Do jutra. Do zobaczenia. Cześć. Mała aktualizacja. Jestem dzisiaj na zero, ponieważ tutaj zapomniałam. Mam tutaj dwadzieścia złotych, tutaj mam trzydzieści. Dzisiejszy wkład to pięćdziesiąt złotych. I tyle udało mi się z tych zdrapeczek wydrapać. I co? Widzimy się już w następnym filmiku. Cześć!